SportArena.us, Paweł Kuliński, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Czas na podsumowanie środowych wydarzeń sportowych, a działo się rzeczywiście sporo i niestety do pełni szczęścia zabrakło tylko jednego zwycięstwa. Zwycięstwa Chicago Cubs na wyjeździe z Atlanta Braves. Można powiedzieć, że Lester, który rzucał w tym spotkaniu, zrobił swoje. Ofensywnie można było lepiej, ale też nie było najgorzej. Był moment, w którym wydawało się, że Cubs wygrają to spotkanie, bo prowadzili 4-2. Ale niestety przyszedł ósmy inning i znów zaczęło się gotowanie naszych pitcherów. Ugotował się Cishek, ugotował się również Rosario. Koniec końców w ósmym inningu Cubs stracili 4 punkty i w dziewiątym nie dali rady odrobić nawet jednego oczka, a do ewentualnej dogrywki potrzeba by było dwóch. Tak więc Cubs niestety przegrywają kolejne spotkanie i mają tylko jedno zwycięstwo na koncie. Jeszcze jeden mecz w Atlancie, a później serię z Milwaukee Brewers. Z Brewers, którzy skromnie, bo skromnie 1-0 wygrali w Cincinnati z tamtejszymi Reds, ale to nie zmienia faktu, że to jest zespół, który ma 6 zwycięstw i jedną porażkę na koncie, tak więc niewątpliwie w tej kolejnej wyjazdowej serii Cubs będzie bardzo ciężko o zwycięstwo. Myślę, że jeżeli Cubsom udałoby się wygrać dwa spotkania w tej serii, to byłaby pełnia szczęścia. Ale mecze derbowe, bo to jest pojedynek derbowy, grupowy, rządzą się, jak wiemy, swoimi prawami. Tyle tylko, że trzeba grać lepiej, a problem Cubs polega na tym, że nie ma komu rzucać, to znaczy jest komu rzucać. <laughs> Tyle tylko, że dobrze nie ma komu rzucać i szkoda mi tylko po tym dzisiejszym meczu nie tylko wyniku końcowego, ale też Lestera, bo myślę, że należało mu się też drugie zwycięstwo. Nie grał rewelacyjnie, ale też potrafił wychodzić obronną ręką z opresji. Stracił 2 punkty, ale to nie zmienia faktu, że przy takiej ofensywie, jaką mamy, to nie jest naprawdę dużo. Niestety Cubs przegrywają 4-6. Zdecydowanie inaczej było w przypadku zespołu White Sox. White Sox wygrali swoje spotkanie, rywalizowali po raz kolejny w Cleveland z tamtejszymi Indians i wygrali ten mecz 8-3. Carlos Rodon rzucał i rzucał naprawdę dobrze. Garcia, Moncada, Abreu w ofensywie też naprawdę nieźle. Pałka miał również swoje incydenty. Tak więc White Sox wygrywają drugie spotkanie w tym sezonie, tym razem pokonując Indians 8-3 i to tyle, jeżeli chodzi o rywalizację z zespołem z Cleveland. White Sox szykują się do inauguracji sezonu na swoim stadionie, a podejmować będą drużynę Seattle. To drużyna, która ma jeszcze lepszy rekord od Milwaukee Brewers. Drużyna Seattle wygrała 7 spotkań i tylko jeden mecz przegrała w tym sezonie. Tak więc szykuje się na pewno interesująca rywalizacja i trzymamy kciuki za White Sox, żeby to była Inauguracja udana. Nie tylko dla zespołu, ale również dla kibiców, bo kibice są najważniejsi. Zmieniamy dyscyplinę, a czas na zespoły, które tak naprawdę dogrywają końcówkę sezonu regularnego, ale dogrywają i walczą. Dość powiedzieć, że obie drużyny z Wietrznego Miasta i w NBA, i w NHL wygrały swoje spotkania. Bulls rywalizowali na wyjeździe, grali w Waszyngtonie z tamtejszymi Wizards. Po dramatycznej końcówce i zwrotach akcji to jedni prowadzili, to drudzy. Koniec końców jednak Byki wydarły to zwycięstwo w wyjazdowym meczu Wizards. Wygrały spotkanie 115-114. Warto podkreślić kolejny dobry mecz Lemona Juniora, który zdobył w tym spotkaniu 24 punkty, miał również 8 asyst. Dobrze zagrał JaKarr Sampson, który zdobył 18 punktów i miał 9, najwięcej w zespole Bulls, zbiórek w tym spotkaniu. W sobotę w United Center Byki podejmą drużynę z Filadelfii. No i też pewnie szykuje się emocjonujące widowisko, choć patrząc na skład Bulls nie wygląda to najlepiej, ale myślę, że panowie powalczą tak, jak powalczyli w Waszyngtonie. I jeszcze Blackhawks, którzy podejmowali w United Center St. Louis Blues. Nieważne, że Blues mają zapewniony udział w playoffs, a Blackhawks nie będą grać w playoffs. To jest spotkanie z Blues, to jest spotkanie grupowe, to jest spotkanie z odwiecznym rywalem, bo ta rywalizacja pomiędzy Chicago a St. Louis jest tak naprawdę w każdej lidze. Tym razem rywalizowali Blackhawks z tamtejszymi Blues i wygrali to spotkanie. Wygrali po rzutach karnych, dając punkt Blues, punkt im bardzo potrzebny, ponieważ cały czas nie wiadomo, kto zajmie pierwsze, drugie, a kto trzecie miejsce w grupie, a to jest bardzo istotne. Tak więc punkt dla Blues to jest naprawdę spory sukces. Mówię spory sukces, bo ten mecz można było wygrać w regulaminowym czasie gry. Wtedy, kiedy na przykład mieli pustą bramkę goście, ponieważ wycofali bramkarza, bo to Blackhawks prowadzili 3-2 i wtedy to dostał krążek Patrick Kane w naszej strefie, w strefie Chicago, z pół obrotu uderzył na bramkę rywali, nie trafił. Myślę, że ta akcja mogła być zupełnie inaczej rozegrana, bardziej na spokojnie, z chłodnymi głowami. A wtedy raz, że byłby i tak komplet punktów, a dwa, że Blues nie mieliby ani jednego oczka. Ale nie bądźmy pazerni. Zwycięstwo po rzutach karnych również cieszy. W rzutach karnych Toews trafił, Patrick Kane trafił w poprzeczkę, DeBrincat w parkan, ale na szczęście Ward stanął na wysokości zadania, obronił wszystkie trzy karne, łącznie ze strzałem Tarasenki w ostatniej serii i Blackhawks mogli cieszyć się ze zwycięstwa. Odnotujmy jeszcze to, jak wyglądał czas regulaminowy pod kątem bramkowym, bo rozpoczął strzelanie Jonathan Toews po naprawdę prześlicznej urody asyście Patricka Kane'a.
Z backhandu, zresztą z backhandu Patrick Kane również zdobył trzecią bramkę dla Blackhawks, po tym jak Strome wypuścił go do kontry. Przepiękny naprawdę strzał. Patrick Kane wiedział, że nie może obrócić krążka na lewą stronę, więc ustawił się lewą stroną do obrońcy i tak jadąc 2-3 metry przygotował sobie uderzenie z backhandu, pokonał Allena, zdobył swoje 42. trafienie w tym sezonie i jest to najlepszy wynik w szeregach Blackhawks. Bramkę mniej ma tylko młodziutki DeBrincat. Tak więc Patrick Kane po tym spotkaniu ma 107 punktów na koncie, jest na trzecim miejscu w klasyfikacji punktowej i awansował na piąte lub szóste miejsce w klasyfikacji na najlepszych asystujących w lidze NHL. Przed nami oczywiście kolejne spotkania. Trzymamy kciuki za chicagowskie zespoły. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Go Blackhawks, go Bulls, go Hawks, go White Sox. Do usłyszenia i do zobaczenia. I przypominam i polecam fanpage Ameryka po polsku, również stronę amerykapopolsku.com. My tam również jesteśmy z naszą sportową zakładką. Nasze materiały są oczywiście udostępniane i tylko zdradzę to, o czym już mówiłem, ale być może ktoś nie słyszał, że na pewno w piątek Rafał Dziedzic, nasz specjalista od futbolu amerykańskiego i baseballa, będzie w Milwaukee na meczu tamtejszych Brewers z naszymi Cubs. Na pewno z Rafałem Dziedzicem połączę się i te jego relacje i naszą rozmowę będziecie mogli zobaczyć na naszym sportowym fanpage'u sportarena.us i również na naszym kanale YouTube, do którego oglądania Was gorąco zapraszam. Bardzo prosimy o udostępnianie naszych materiałów, o lajkowanie, również o subskrybowanie naszego YouTube channel. Jest bezpłatne, a zawsze jesteście wtedy na bieżąco. Nam będzie bardzo miło i sympatycznie. Na tym polega rozwój każdej instytucji, a my jesteśmy w pewnym sensie instytucją, tyle tylko, że sportową. Fanpage sportowy sportarena.us. Bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.